Witam ponownie. Akurat na tarpie zebrało się kupa śniegu. Jest to wersja small, jak widać. No nie miałem jak go przejść. Musiałem improwizować. Najważniejsze, że mnie ochronił przed śniegiem. To możemy sobie spokojnie zrzucać. Polecam tarpy. W porównaniu do pałatki jest milion razy lżejszy. Także myślę, że jest akurat wersja Helikon Tex Camogrom wersja small. Bardzo go polecam. Tak się prezentuje okolica. News wilka z kilka, Filipek poniósł wilka. Oczywiście rzecz biorąc. Więc co chciałem powiedzieć. Jeśli chodzi na przykład o tę pałatkę, to są różne ceny w internecie, były za 170, za 200 zł. Fajnie się kupiłem akurat na rynku co wtorek. O, pociąg słyszę w oddali za 70 zł jeszcze z menażką LWP. Także często korzystałem z pałatki, teraz przerzuciłem się trochę na tarpa. Trzeba pamiętać też, jeśli chodzi o ubiór, że może być nam ciepło, gdy się ruszamy, zimno, gdy stoimy, gdy siedzimy, na czym siedzimy, czy mamy karimatę. Ja mam karimatę mono, ostatnio zakupiłem taką rolkę w kostkę, rolka zwijana, nie kostka, rolka. Jeszcze nie testowana. To z Bundeswehry zawsze mam w plecaku. Tam gdzieś pociąg w oddali jedzie, patrzcie, konduktor znowu mnie nawiedza. Oczywiście żartuję, to jest motyw z filmu Psy. Ten, kto oglądał, to będzie wiedział, o co chodzi. Po prostu chodzi o to, że Paździoch zauważył chwilę nieuwagi i przyjebał Francowi w łeb. To Franc się wkurwił. Przepraszam za wyrażenie. Tam piękne liście. I pozdrawiam, Filip Petrowski. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam, dziękuję za oglądalność.